Witaj, tutaj Marcin Matuszewski nadający z bloga rozwojowiec kropka p l. W poprzedniej prezentacji poznałeś ogólny schemat inwestowania w nieruchomości pod wolność finansową. Dowiedziałeś się, czego realnie potrzebujesz, żeby zrobić swoją pierwszą inwestycję, jaki może dać Ci zwrot i z jakich trzech dźwigni możesz skorzystać, jeśli inwestujesz w odpowiedni sposób. Gdybyś z jakiegoś powodu jeszcze nie widział poprzedniej prezentacji, to proszę zerknij najpierw do niej, bo wtedy część tej może być dla Ciebie niezrozumiała. Dobrze? A tak w ogóle to chciałem ogromnie podziękować właśnie za tak fantastyczny odbiór tamtej prezentacji. Po mailach i komentarzach, jakie mnie zalały, widać było wyraźnie, że wiele osób potrzebowało i szukało tego typu prezentacji. Strasznie się z tego cieszę. Okej, lecimy teraz z następnym elementem inwestowania w nieruchomości. W tej prezentacji dowiesz się, jak radzić sobie z dwoma największymi problemami związanymi z inwestowaniem w mieszkania pod najem. Czyli po pierwsze, co jeśli nikt nie będzie chciał wynająć mojego mieszkania, czyli problem pustostanu? I po drugie, co jeśli wynajmę moje mieszkanie, ale moi najemcy nie będą chcieli płacić lub zniszczą moją nieruchomość, czyli problem złych najemców. Zacznijmy od pierwszego problemu, pustostanu. Jak pamiętasz z poprzedniej prezentacji, wszystkie mieszkania kupuję na kredyt, ale dzięki temu, że mój przychód z najmu jest większy niż rata kredytu, to dosłownie mój najemca spłaca za mnie kredyt, plus ta nadwyżka z najmu nad ratą kredytu generuje mi dodatkowy przepływ pieniężny. Przypomnę na szybko przykład kawalerki z poprzedniej prezentacji, bo nam się tutaj też przyda. Dobrze? Jak możesz pamiętać, naszą przykładową kawalerkę wynajmowałem za osiemset pięćdziesiąt złotych, z czego odkładałem trzydzieści złotych na różne nieprzewidziane awarie i płaciłem ratę kredytu wynoszącą około czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych. Czyli za każdy miesiąc najmu uzyskiwałem w sumie trzysta dwadzieścia pięć złotych. W moich osobistych inwestycjach jest to średnio około pięćset złotych, ale liczymy na bardziej pesymistycznym przykładzie. Teraz jednak zobacz, co się stanie, gdy w danym miesiącu zaliczysz pustostan, czyli nie znajdziesz najemcy. Przede wszystkim nie masz tych osiemset pięćdziesięciu złotych przychodu z najmu. Ponieważ nikt nie siedzi w mieszkaniu, to nie odkładałbym pieniędzy na nieprzewidziane awarie, ale ciągle musisz płacić czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych za ratę kredytu, plus dochodzi do tego dodatkowo około dwieście pięćdziesiąt złotych czynszu do wspólnoty, które wcześniej pokrywali twoi najemcy. Plus jeszcze około trzydzieści pięć złotych za media, takie jak prąd, woda i gaz, za które też wcześniej płacili twoi najemcy. Czyli w naszym przykładzie jeden miesiąc pustostanu kosztuje cię łącznie siedemset osiemdziesiąt złotych. Sporo. Dlatego właśnie pustostan jest wrogiem numer jeden takich inwestorów jak ja i mam nadzieję także ty, bo dosłownie zabija nam przychód. Zobacz, jeden miesiąc pustostanu kosztował nas więcej niż zysk z dwóch miesięcy najmu. A cztery miesiące pustostanu w roku sprawiają, że zaczynamy dokładać do tego interesu. Przynajmniej w naszym przykładzie.
Dobra, teraz kiedy zrobiło się już trochę strasznie z tym pustostanem, zobaczmy, co możemy zrobić, żeby go uniknąć. Po pierwsze, teraz kiedy jesteś świadomy, jak bardzo pustostan obniża nam zyskowność inwestycji, obliczmy, o ile możemy obniżyć cenę najmu, żeby wyrównać stratę z jednego miesiąca pustostanu. Czyli o ile możemy zmniejszyć cenę najmu, żeby przyciągnąć najemców, tak aby wynajmować mieszkanie przez dwanaście miesięcy, żeby wyjść na tym tak samo, jak wynajmując mieszkanie na poprzednich warunkach przez miesięcy jedenaście, czyli z jednym miesiącem pustostanu. Podstawiając do naszego specjalnego wzoru siedemset osiemdziesiąt złotych kosztów miesięcznego pustostanu, jedenaście miesięcy, kiedy będziemy wynajmować mieszkanie i trzysta dwadzieścia pięć złotych zysku z najmu w miesiącu, gdy mamy najemcę, wychodzi nam, że możemy obniżyć nasz najem o nieco ponad dziewięćdziesiąt dwa złote. Zaokrąglimy to do dziewięćdziesięciu złotych, ok? Co to oznacza? W praktyce to znaczy, że z finansowego punktu widzenia jest dla Ciebie bez znaczenia, czy będziesz wynajmował mieszkanie przez jedenaście miesięcy za kwotę osiemset pięćdziesiąt złotych, czy przez dwanaście miesięcy za kwotę o dziewięćdziesiąt złotych mniejszą, czyli siedemset sześćdziesiąt złotych. W obu tych przypadkach wyjdziesz na tyle samo. Więc jeśli akceptujesz w swoich założeniach jeden miesiąc pustostanu w roku i to, czego się obawiasz, to po prostu kolejnych miesięcy pustostanu, to możesz od razu wynajmować za bezkonkurencyjną cenę i uniknąć jakiegokolwiek miesiąca bez najemcy. A wierz mi, przynajmniej w Szczecinie kwota osiemset pięćdziesiąt złotych odpowiednio, za odpowiednio kupioną i urządzoną kawalerkę to mało, a siedemset sześćdziesiąt będziesz bezkonkurencyjny. Ale wiesz co? Jeśli mam być szczery, to ten przykład był tylko po to, żeby Ciebie uspokoić, bo sam nigdy nie obniżałem ceny najmu, żeby uniknąć pustostanu. I szczerze mówiąc, nie polecam tego. Przynajmniej na początek, kiedy nie masz jeszcze doświadczenia w weryfikowaniu najemców. A musisz się liczyć z tym, że zbyt niska cena najmu może przyciągnąć też nieodpowiednie osoby. Teraz po prostu wiesz, że w awaryjnej sytuacji możesz w razie czego obniżyć kwotę najmu znacznie poniżej średniej na rynku, a i tak możesz na tym wyjść bardzo dobrze. Okej, co więc w takim razie ja robię, żeby uniknąć pustostanu? Wszystkich elementów jest oczywiście sporo, bo składają się na nie odpowiednia lokalizacja mieszkania, odpowiednie jego urządzenie i umeblowanie, odpowiednia reklama, czy nawet odpowiednia prezentacja potencjalnemu klientowi i wrażenie, jakie na nim zrobisz. Bo pamiętaj, że twoi najemcy zwracają uwagę nie tylko na mieszkanie, ale także na ciebie i twoje podejście. Czy jesteś profesjonalistą? Czy w razie jakichś kłopotów lub awarii mogą na tobie polegać i liczyć na szybką reakcję? To wszystko się liczy. Ale takie dwie kluczowe rzeczy, którymi chciałem się z tobą podzielić teraz, bo widzę, jak tona wynajmujących robi tutaj kolosalne błędy, to po pierwsze, wynajmowanie mieszkania we wrześniu. Kupując i urządzając mieszkanie, musisz tak dograć w czasie cały proces, żeby było gotowe na wynajem we wrześniu. To kluczowe. Wrzesień to najgorętszy okres, jeśli chodzi o najem. I w tym miesiącu to właśnie w stu procentach właściciel, czyli ty i ja, decyduję o tym, czy chcę komuś wynająć, czy nie.
Z kolei najgorszymi miesiącami na wynajem są maj i czerwiec i tych miesięcy unikałbym jak ognia, podczas gdy sporo najmujących pakuje się właśnie w nie. To po pierwsze, czyli robię wszystko, żeby co roku wynajmować mieszkanie właśnie we wrześniu, kiedy jest prawdziwy zalew osób zainteresowanych i to ja mogę przebierać w najemcach, a nie na odwrót. A po drugie, wynajmuję mieszkanie tylko na dwanaście miesięcy, czyli do kolejnego września z umową na czas określony. Kiedy będziesz chciał wynająć mieszkanie, to sam doświadczysz wielu nacisków, żeby wynająć je na krócej lub na jakiś inny niż rok okres czasu. Zwłaszcza studenci chcą wynajmować mieszkania na dziewięć miesięcy, bo w okresie wakacyjnym najczęściej wracają do domu i to mieszkanie nie jest im potrzebne. Moja rada, nie zgadzaj się na to. Zobacz, to jest dokładnie to, co robi większość osób, które potem narzeka na pustostan. Przede wszystkim zabierają się za kupno nieruchomości na zasadzie: o, teraz mam gotówkę, to kupię jakąś nieruchomość. Albo o, trafiła się okazja, to wezmę. Bez wcześniejszego przejrzenia stu, stu pięćdziesięciu nieruchomości na żywo, nie na gratce czy jakimkolwiek innym portalu, więc i tak okazja w ich mniemaniu w rzeczywistości nią nie jest. Więc słowem, kompletnie bez przemyślenia, kiedy i co muszą zrobić, żeby się wyrobić na wrzesień, a później panicznie bojąc się, że nie wynajmą nikomu, zgadzają się na, na krótszy okres najmu, na przykład dziewięć miesięcy, który najczęściej kończy się w czerwcu, czyli w jednym z najgorszych okresów pod najem. I wtedy rzeczywiście ze świecą szukać kolejnego dobrego najemcy. Przez to znowu godzą się na byle jakich najemców i na różne dziwne okresy najmu. Byle tylko ktoś był i tak to się zapętla, tworząc takie koło, w którym ciągle masz duże ryzyko pustostanu, panicznie szukasz najemcy i przez to też wystawiasz się na duże ryzyko wzięcia złego najemcy, bo nie będziesz miał w czym wybierać i nawet czując, że z daną osobą mogą być kłopoty, podpiszesz z nią umowę, byleby tylko ktoś był, bo pustostan cię kosztuje. Widzisz to błędne koło? Unikaj go. Między innymi stąd te wszystkie historie, że najmowanie mieszkania to udręka. Jeśli się to robi bez podstawowej wiedzy czy przemyślenia tematu, to rzeczywiście jest to udręką. Jedynym sposobem, żeby wyjść z tego błędnego koła, jest trafienie z nowym najmem we wrześ- na wrzesień i podpisanie umowy na taki czas, żeby znowu wbić się we wrzesień. Tych dwóch zasad musisz przestrzegać. A jak to się dzieje, że jestem w stanie wynajmować nawet studentom mieszkania na pełen rok, a nie na dziewięć miesięcy, jak sobie tego życzą? Tutaj właśnie wchodzą w grę wszystkie pozostałe elementy, czyli oferuję im mieszkanie w lokalizacji, która im mega odpowiada, wykończenie mieszkania na przyzwoitym poziomie, no i siebie, czyli właściciela, który podchodzi do sprawy profesjonalnie i wiedzą, że w razie jakichkolwiek awarii reakcja będzie bardzo szybka.
W ogóle mam genialny zespół, który o wszystko dba, tak wiesz, między nami. Zaś awarie najczęściej są w ogóle eliminowane przed ich powstaniem. Dodatkowo nie mają obaw, że, będą przychodzi- że będę do nich przychodził co tydzień lub bez zapowiedzi, by sprawdzić, czy jest porządek. Wiedzą, że będą się czuć jak w domu, w pełni komfortowo. Dlatego ludzie chętniej wynajmą mieszkanie, które im oferuję na dwanaście miesięcy, niż na dziewięć miesięcy ruderę lub mieszkanie z dziwnym właścicielem, gdzie nie wiedzą, czy wytrzymają nawet dwa miesiące. Pamiętaj, jeśli podchodzisz do sprawy profesjonalnie, to zaczynasz się bardzo wyróżniać w otoczeniu. I to ty i twoje mieszkania stajecie się na rynku obiektem pożądania. I to ty ustalasz wtedy komu i na jakich warunkach pozwolisz u siebie zamieszkać. Rynek najmu jest ogromny i dominują na nim osoby, które najczęściej albo wynajmują mieszkanie otrzymane w spadku, albo sprezentowane od rodziców, albo kupione gdzieś jednorazowo, bo gdzieś ktoś kiedyś powiedział, że warto mieć mieszkanie na wynajem. Osób, które podchodzą do tematu profesjonalnie, jest zdecydowana mniejszość, dlatego są prawdziwą gratką dla najemców. Dobra, to jeśli chodzi o walkę z pustostanem. A co ze złymi najemcami? Prawda jest taka, że już lepiej mieć dłużej pustostan niż nierzetelnego najemcę. Innymi słowy, lepiej nie zjeść nic, niż zjeść cokolwiek i się zatruć. Dlatego potrzebujemy jakiegoś naprawdę mocnego zabezpieczenia na różne czarne scenariusze. Oczywiście, twoją pierwszą i bardzo ważną linią obrony jest odpowiednia weryfikacja potencjalnego najemcy, zanim podpiszesz z nim umowę, czyli przez zwykłą rozmowę. Zakładam, że jeśli stać się na zakup nieruchomości inwestycyjnej, to obojętnie, czy pracujesz na etacie, czy masz własny biznes, masz doświadczenie życiowe i jesteś w stanie określić, czy dana osoba jest szczera, czy coś kręci, chociażby zwracając uwagę na słowa, których używa i wyłapując niespójności. Jest też kilka kluczowych pytań, które zazwyczaj zadaję, żeby delikatnie ich prześwietlić, ale mimo tego i tak zawsze zabezpieczam się dodatkowo wekslem in blanco. Co to jest weksel in blanco? Mówiąc prostym językiem, to kawałek papieru z napisem weksel na górze, który podpisuje twój najemca, który pozwala tobie w określonych warunkach, zgodnie z prawem i w ekspresowym tempie, porównując do sprawy sądowej, ściągnąć od najemcy kwotę, której tobie nie zapłacił. Czyli najemca podpisuje weksel bez wpisanej konkretnej kwoty i jeśli będzie ci zalegał z płatnością lub zniszczy mieszkanie, nie będzie chciał po- i nie będzie chciał pomimo ponagleń i pism regulować zadłużenia, to wpisujesz tam kwotę, jaką jest ci winny i odpalasz weksel. Oczywiście, nie możesz sobie ni stąd ni zowąd stwierdzić, że przydałoby ci się trochę gotówki na święta, więc wpisujesz na wekslu na przykład sto tysięcy złotych i go odpalasz. Tak to nie działa. W umowie najmu zawiera się specjalną deklarację wekslową, która opisuje sytuacje, w jakich możesz wykorzystać weksel, czyli w praktyce wtedy, kiedy najemca będzie ci zalegał z jakimś, z jakimiś opłatami lub będziesz musiał ponieść koszty napraw jakichś elementów mieszkania, za które najemca po prostu nie chce tobie zapłacić. Jak widzisz, jest to mocne zabezpieczenie, które na drodze prawnej pozwala ci efektywnie windykować całą kwotę, jaka będzie, jaką będzie ci dłużny najemca. Osobiście stosuję je do każdej umowy najmu, jaką podpisuję i zawsze dokładnie tłumaczę potencjalnym najemcom zasady działania weksla oraz sposób windykacji. Więc mają w stu procentach świadomość, jaka będzie procedura w razie niewywiązania się z umowy. Dzięki temu weksel świetnie pełni też funkcję swego rodzaju straszaka, który odstrasza już na etapie rozmowy osoby, które gdzieś tam nie są pewne, czy będą regularnie płacić, albo czy będą w stanie szanować mieszkanie. Najczęściej takie osoby, gdy słyszą, jak będzie wyglądała procedura windykacji i widzą, że z tym panem żartów nie będzie, same się wykuszają. To tyle w tej prezentacji. Bądź świadomy, że jeśli chcesz inwestować w nieruchomości, to ryzyko zawsze będzie i to na każdym etapie. Ale jednocześnie mam nadzieję, że chociaż ogólnie zobaczyłeś już, na czym polega podejście inwestora do wynajmowania mieszkań i jak dalece jest ono różne od takiego standardowego podejścia w stylu mam mieszkanie, więc czas je jak najprędzej i byle komu wynająć. I zmieniło to trochę twoje wyobrażenie o wielkości ryzyka i sposobach jego ograniczania, jeśli wynajmujesz mieszkanie w odpowiedni sposób. Na koniec mam jeszcze tylko krótką informację dla osób, które chciałyby inwestować w mieszkania pod wynajem. Jeśli temat inwestowania w taki sposób, jaki ja to robię, czyli nie pod sprzedaż, ale wyłącznie pod wynajem, żeby budować pasywny przychód, zabrzmiał dla Ciebie interesująco i posiadasz zdolność kredytową oraz oszczędności, które chcesz przeznaczyć na inwestycje lub nie widzisz problemu, żeby takie z czasem mieć, to chciałbym Cię zaprosić na szkolenie z inwestowania, na którym nauczysz się wszystkiego, co powinieneś wiedzieć, żeby robić to z sukcesem. Wszystkie szczegóły szkolenia, czas, miejsce, program z rozpiską pokazującą, czego dokładnie się na nim nauczysz, znajdziesz na stronie polski rentier kropka p l. Link do tej strony znajdziesz bezpośrednio pod prezentacją. Wiem, że to szkolenie nie jest dla wszystkich, dlatego nie będę tutaj niczego opisywał, przedłużając prezentację. Jeśli podejrzewasz, że to może być coś dla Ciebie, to kliknij link poniżej i zobacz. Wszystkiego dobrego. Aha, wybacz, jedna rzecz mi umknęła. Zapisy na to szkolenie trwają do piątku trzynastego grudnia. Do usłyszenia.